A ja bym był taki bardziej sceptyczny. To, to nie tak, że przejmie od razu. Myślę, że jest część takich branż, w których internet, sprzedaż w internecie będzie dodatkiem nadal do tej takiej fizycznej sprzedaży i wizyty w sklepie. Natomiast to w części oczywiście tak i będzie dominował. To, co się teraz dzieje, przyspiesza troszkę tą rewolucję cyfrową i, i przyspiesza chęć klientów do kupowania w internecie. Natomiast nie sądzę, żeby w jakimś krótkim okresie zastąpił w stu procentach sprzedaż tradycyjną. Wierzę głęboko, że to na razie tak nie będzie, jeszcze parę ładnych lat, aczkolwiek oczywiście będzie zwiększał swój udział w sprzedaży ogółem i trzeba brać bardzo na poważnie ten kanał dystrybucyjny i, i jakby tą formę sprzedaży, no bo ona jednak różni się znacząco od, od sprzedawania w sklepach tradycyjnych.